Let's go, let's go.
Come on. You were truly mine. I remember the time full of sunshine. Old times, you were truly mine. I remember the time full of sunshine.
Dzień dobry, cześć, witajcie z tej strony UrBaN, oczywiście kolejny odcineczek naszej serii kozackiej, czyli serii od prawnika do rolnika. Dzisiaj nikt któż byś mógł to być inny jak Jarek.
Cześć, witajcie.
Tak troszeczkę głupio powiedziane, ale dzisiaj jest zarąbisty odcinek, bo dzisiaj przyjadą do mnie nowe nabytki, także myślę, że e, coś nowego się pojawi na gospie i troszeczkę sobie ją zmodernizujemy. Także e, jakieś Stefany miały przyjechać. Panie jedzie, pan? Panie jadą.
Jadziem, halo, dzień dobry. Ja tu przyjechał z jakimiś sprzętami. Łomatko bosko, jaka prędkość.
Także Jarek kierowcą jest.
Panie, nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Hamuj ty.
O kurna.
No, jedź, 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 jedź. Ty, zobaczymy, czy masz mod pasażera. Pasażera.
Nie wiem, widzę swoją szczękę.
Stój. Podejdę. Ci jakie trąbitko. No nie masz. Wie pan gdzie jechać, nie? Z tyłu.
Za gospodarki, nie?
Ja już idę.
Dobra.
Także za chwilę pokażę wam, co jeszcze przyjechało. Ogólnie to nie jest wszystko, nie?
Ty czekaj, bo to nie jest takie proste. Czemu tu kamera jest tak dziwnie zorientowana?
Nie wiem. Po co robi. Także widzicie, z tyłu jest New Holland i przyczepa.
Ty widziałeś to Z T S-a jest doświadczenie. O kurwa, drzewo!
Pomału, homej. Pomału, bo rozwalisz. Zadaj się tu.
Ja.
Nie, nie, nie wiedzie. Ja idę o stówę, że nie wiedzie.
Ty kurwa, z tą kamerą tak nie wiedzie.
Wiem, że się psuje, bo jest New Holland z tyłu. To się tak buguje. Do tyłu, do tyłu. Prosto teraz, prosto. Kieruj.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Widać, że W T S a nie gra.
Gram, ale człowieku, to nie jeżdżę na...
Dobra, prosto, prosto, prostuj, prostuj. O, dobra, teraz wiedziesz. Także jak widzicie, nowe nabytki na propsie. Ty, jak to laguje. Trochę mi to. Dobra, weź ten. Yy, trzeba to zdjąć, nie?
Poczekaj, yy, unload.
Dobra, i teraz opuść myszko. Pięknie. Oj, do, do, gdzie, gdzie, w dół? Panie, ty, popsuję zaraz coś.
Ty poczekaj, bo ja w nie tą stronę jadę.
No, na dół, na dół, na dół, na dół. Pięknie. Dobra, także wsiadamy sobie do naszego nowego nabytku. Jak ogólnie widzicie, mamy trzy, dwa tysiące złotych, dwa osiemset. Ogólnie mm, za kieszonkę już dostałem sto trzydzieści tysięcy, miałem swoich jeszcze pięćdziesiąt siedem. E, także było to no, prawie sto, no było sto dziewięćdziesiąt tysięcy, także za New Hollanda dałem sto czterdzieści. No to ja sam zjeżdżam, odejdź mi.
Nie, zawsze profesjonalnie zjeżdża ten, który przywozi.
Ale ja umiem.
Pomału. Teraz trzeba przyczepę nakierować zaczep. Czekaj, to wezmę Ursusa. Wiesz?
Jo.
Wezmę, wezmę Ursusem. Nakieruję zaczep. To nie zjeżdżaj do końca tym New Hollandem.
Patrz, jak stanął mu!
Bo widzę, że tutaj profesjonalne załadowanie. Ty, co się dzieje? Po, jak ci podniosłem zaczep ładnie. Ej, kozacka ta przyczepa.
Dobra.
Oj, panie, stój. Nie podczepiaj. Czekaj, bo ja rewersa mam. Dobra.
Podczepić mam to ściągać.
No już jest, jest, pomału, ale pomalutku ty, bo urwiesz.
Spokojnie, spokojnie.
Fajna?
Jakiś jaki pełen profesjonalizm.
No czemu odczepiłeś?
No bo ja się teraz wykręcę zaraz.
Dobra, daj mnie to. I co, i co ciężarów?
Dobra.
Otwórz drzwi. Ty na... O, otworzy.
Jak to laguje, ja pierdzielę.
To ciężarówka chyba, nie?
No.
Kurde, i zgasiłem przez ciebie. Wyszło, że nie umiem. Także przyjechała nowa przyczepa i wiem, że miał być Deutz, ale no musiałem wziąć tego New Hollanda.
Andrzeju, jadę.
To czekaj, ja wycofam.
Nie, ja wyjadę tutaj przez świnie.
A, no dobra.
Nara.
Także zaraz przyjadą jeszcze jedne nowe nabytki. Yy, przyjedzie jeszcze siewnik i przyjedzie jeszcze opryskiwacz, także tak jak mówiłem, yy, takie nabytki są. Myślę, że to nie będzie jakiś krótki odcinek. Yy, krótki, długi odcinek. Bo za bardzo nie mam co robić dzisiaj na odcinku. Jeszcze ogólnie rozglądam się za beczką, także nie wiem czy... Czy nie przyjedzie jeszcze dzisiaj beczka. Ale wtedy będę musiał wziąć kredyt z dwadzieścia tysięcy. Chyba że Jarek mi pożyczy.
To.
Hajs, pożyczysz mi na beczkę?
No na procent to tak.
No to weź mi pożycz.
Bez procent. A i ile chcesz?
No weź zobacz, ile kosztuje ta żółta beczka.
Ju, już ci pa... Do gnojowicy?
No.
Czekaj. Ale która żółta beczka?
No taka żółta.
trzydzieści sześć tysiąców.
Kurde. A nie ma tańszej jakiejś?
No są te Krishnera, Kaweco.
Ale ostatnia z modów.
No to mówię ci, trzydzieści sześć tysięcy modulu Bergmana.
To nie kupujemy beczki.
dwadzieścia pięć kosztuje ten, Kaweco na tandemie.
Dobra, otworzymy sobie drzwi, wygasimy New Hollanda i czekamy, aż przyjadą nowe nabytki kolejne. Tak.
To ja mam ci to przywieźć?
A co ty myślał?
No i jak ja już poszedł dorobić do siebie.
Serio?
No.
Także <laughs> widzimy się za chwilę, jak przyjadą.
Jak ja ci to mam tu zapakować, synek? Dojeżdżam.
No dobra, ludziska, Jarek już jedzie z kolejnymi maszynami.
Ty ludziska, ja wam powiem, że Urban to, to, to pieniędzy to już się w dupie przewracało.
Czemu?
Czemu tak sądzisz? Tylko cztery maszyny kupiłem. Ogólnie wbijajcie na odcinek do Jarka, bo u niego też będą zarąbiste nowe nabytki i ogólnie było og- sprzedaż kiszonki, nie?
Jo, nabytki by to później.
No, także możecie sobie wbić i popatrzeć tam. Bo też tam... Ty, skąd ty jesteś przyjechał?
A kurwa się nie spodziewałeś.
A ja stoję, patrz, patrzcie, coś przyjechało. A ja tak patrzę, mówię, kurde, kiedy on przyjedzie, nie?
Bo ja się wyłamałem przez podwórze.
Serio?
Mhm.
A ja nie dałem rady. Dobra, także widzicie, przyjechał sobie siewnik Amazona i e, opryskiwacz Unii, nie?
Tak jest.
Także myślę, że siewnik sobie zdejmiemy New Hollandem
Unia Rex dwa pięć jeden osiem i Amazon. Amazon, jaki to jest Amazon?
D trzy tysiące.
Ładny taki, Amerykan. Jak mój siewnik, ty podobny.
Weź mi podtrzep.
A patrz, bo ty masz tutaj takie, takiego dynksa.
Weź to odszczep, ty! <laughs> No.
Ty masz takiego tutaj dynksa, który ci ob, ten...
Jak dynksa?
Ob, o, no masz, patrz, jak masz ten wał tutaj, nie?
No.
Tu masz takie, takie zapadki tutaj. No weź wyleź.
No dobra.
I tu masz takie, takie dynksy, które ci ob, ob, wiesz, obrzucają, czyszczą ci to, nie?
Poczekaj, bo laga, kurde. Ja mam lag. No wiem, co?
No widzisz tutaj?
No widzę.
No a ja tego nie miałem przy swoim.
No i bardzo dobrze.
Odbezpieczyć trzeba ładunek.
No, odcep. Co trzeba zrobić?
Zbieraj, bo mnie się śpieszy, kursy mam następnego.
No dobra, już.
Pomóc ci z tym?
Nie. <laughs>
To ja biorę tego.
Nie, zostaw. Ja chcę.
Ursusa.
Nie. Jarek. No i Jaluś.
Co? To.
Kurde, jakie lagi mam, ludziska, wybaczcie, ale to jest jakaś porażka.
Chyba wina tego ustrojstwa.
Nie wiem, ale nigdy takich lagów nie miałem. Zaraz ogólnie Jarek mnie poprosił za to, że mi przywiózł maszyny, mam jechać pole stalerzować, także myślę, że New Hollandem sobie już polecimy.
Ten ma sygnał.
Nie, Jarek?
No ja nie wiem, no jak chcesz, to później będziesz.
No to ci ten... Odpłacę się tym talerzowaniem.
Dawaj, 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 jeszcze, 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 śmiało, śmiało, śmiało.
Tak z góry mniej, mniej więcej.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Aha, bo ja mam ten. Nie mogę obrócić kamery, bo mam ten, wiesz, rewers.
Jeszcze, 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 jeszcze.
No.
No to, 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 to.
Podstęp. Dzięki.
Proszę. Ty uwa uważaj, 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 uważaj. Dawaj, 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 dawaj. Śmiało, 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 śmiało.
Jeszcze? No, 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 no.
Uważaj, poczekaj, ty, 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 ty.
Dobra? Co?
No, dobra.
Poszły te lance?
Ta, wszystko.
Dobra. Tak, ole nabytek, ty, jak to świetnie wygląda, widzisz ten zestaw? Ole kozak.
Ja wiem co kupić.
Dobra, to ja spadam. Na razie.
No dalej kura, bo ci... Dobra. To trzydzieści sześć mówiłeś.
Nara.
No ej. Pytam się jakie pole. <laughs> Coś ty zrobił?
A, nara. A, nic, nic. Yy, trzydzieści sześć.
Ale tak się przyhamowało od razu, nie?
No bo ja się zatrzymałem.
Myślałem, że pierdupłeś w te drzewo tam.
No co ty?
Dobra, to jedź tam.
Hmm. Mogę przydupić jak to bardzo chcesz.
To ja bym... <laughs> Nie, nie chcę, ty. To ma być...
O kurwa słup.
To ma być prestiżowy odcinek.
O, to na pewno w naszym wykonaniu, urwa. No to sto procent. No i wiedziałem, że przydupię w ten słup, nie?
Także przetestujemy sobie New Hollanda dzisiaj. Tak na pierwszym odcinku, kurde, masakra. Ja już go ogarniam mniej więcej, bo już wiecie, to nie, to nie mój pierwszy New Holland.
Ty.
Jestem wielofunkcyjny na wielu seriach. Nie? Bo na innych seriach też takim jeździłem, to, to wiem jak to, jak to się jeździ.
Jaki lak.
Tutaj na przykład nie wiem co mamy. O, jakieś tam ustrojstwa.
Dynks.
Czy gdzie jest to pole trzydzieści sześć? Tutaj.
O trzydzieści cztery.
trzydzieści sześć?
No.
Aha, dobra, to jadę. Takie nowe nabytki, jakiś tam nie był mocno planowany ten odcinek, miał być troszeczkę lepszy, ale wiadomo, naszym wykonaniem to nie jest możliwe. <laughs> Jestem ciekawy, czy on da radę z tą talerzówką, nie?
Tak jest. Ty pod tą wielką talerzówkę podpiąłeś?
No. Jak myślisz, da radę, czy się zesra?
Nie. Myślę, że zaraz to będziesz, zaraz to będziesz, ale dzwonił na serwis.
Już przypierdzieliłem. No tak samo jak na typowej, pamiętasz? Kupiłem New Hollanda z siewnikiem i nie dawał rady, ale nie, się daje, że da radę.
No.
No przeszedł.
To co ci jeszcze za nabytki zostały?
E, no właśnie, teraz ko-, kontynuując nowe nabytki, że tak powiem. E, gdzie jest to pole? A, jeszcze kawałek. E, to nowymi nabytkami na wiosnę będzie rozrzutnik i chyba beczka i rozrzutnik. I, aha, i kombajn, bo się powtórzyłem z rozrzutnikiem, także...
Kombajn?
O, tutaj mamy Jarka, ten jeszcze nie talerzował po tym. Po zbożu, ale ty w tyłach jesteś, Jarek.
No ja jeszcze nadgonię zaraz.
Nie no, pomogę ci. Czekaj, bo ja napędów nie zapiął, on idzie, ty, jak dzik. Napędy. Jedziemy. Idzie, ty. trzynaście. Testy w boju już.
Ile ty masz koni tam?
sto sześćdziesiąt pięć.
To ja mam mocniejszy ten ciągnik. Tak.
Serio?
Bój no.
Ale mój jest nowszy.
No ale mój jest niezawodny.
Mój też.
Jednofunkcyjny.
Ty. O, ale pod górę ma ciężko, dziewięć. Do dziewięciu spadł.
My to są ten, nie? Kurde. Dopiero co kupiłem, a już go katuję.
<laughs> Już, dokładnie, ty, już go katuję. I zaraz będzie, Jarek, ty masz New Hollanda, no masz numer na serwis. A co się stało? Bo wyżygał mi wszystko, co mógł wyżygać wszystkimi możliwymi otworami.
Co ty nie wysra? Pajk idzie, ty.
Jeszcze.
Dobry jest ten New Holland. Ja tam, to jest, ja tam wiem, że to będzie jeden z lepszych zakupów. Nowiutki, czyściutki.
Prestiżowy.
Ty, wyjechałem z gospy, nie mam lagów. Nie.
No, a zresztą nieważne.
Nie wiem, to, to ja mam to... Łe, jeszcze żem przyrżnął. No kurde, uszkodziłem już.
Ty, ale a propos prestiżowych rzeczy, to słyszałeś co ten, to jak Kruszwil za, za, zareagował na te pięć stów?
No, o ktoś pięćset złotych wysłał, coś takiego było.
No to było tak, o, ktoś pięćset złotych wysłał. Jedna prestiżowa osoba na tym streamie.
<laughs> Właśnie, ty. A później dostał trzy stówy jeszcze.
Tak?
No, od razu po tym pięćset dostał trzy stówy.
Prestiżowo.
No. <laughs> Co takiego szota widziałem, ty.
No ja też szota.
<laughs> O, ktoś pięćset złotych wysłał, jedyna prestiżowa osoba na tym streamie. Ja pier... Masakra. <clears throat>
On generalnie ze Szczecina jest.
Nie wiem, nie znam go.
Prestiżowo.
Kurde, mnie bierze kaszel troszeczkę.
To jest prestiżowy Tibijczyk.
Tibijczyk. <laughs>
Mi się...
Ogólnie, ludziska, mam takie plany, żeby kupić tą łąkę, wykupić ją i zaorać. I połączyć z tym polem moim. Także na wiosnę myślę, że zamiast tamtych pól będę kupy, kupię te za sto trzynaście tysięcy. Ogólnie u Jarka na odcinku mówiłem, że będę brał dwieście tysięcy kredytu, ale to raczej na wiosnę na kombajn. Tam, bo myślę, że z buraków mi nie starczy na pewno na kombajn.
Ale kurde.
Znaczy może dwieście nie, ale tak, wiesz.
Słuchajcie, u mnie na odcinku, na który serdecznie zapraszam, rzecz jasna.
Nie myślałem, że na to mi nie starczy hajsu.
Mówiliśmy, że kurde, ledwo co zaczęliśmy znowu nagrywać prawnika i znowu te same pieprzone problemy.
No właśnie, bo nie wiemy co zasiać i... Co, co zasiać, żeby ten, no, że, żeby pieniądze wziąć.
I skąd pieniądze wziąć na ratę?
Znaczy ja już tam kredyt mam spłacony tamten, nie? Nie wiem jak ty.
No mi zostało tam pięćset euro. No złoty.
Ta?
Jedna rata, no.
To kurde, już tu jesteśmy wolni, ale trzeba zaraz brać kolejny, ty.
Człowieku.
<laughs> My tak to się żyje na tej polskiej krainie.
No my chyba oprócz Venturia samego chyba najdłużej tutaj nagrywamy.
No. Jeszcze będziemy nagrywać.
Ty, on idzie jak dzik, no to, to jest chyba jeden z lepszych ciągników.
O kurwa mać!
Ten jak poszedł. Co ty, ty przyjechałeś mi pomóc?
No chyba se kpisz.
Czemu?
Ja jedę na swoje drugie pole, człowieku.
Jak ja, ci, jak ja tobie pomagam?
No a ja jedę następne pole robić.
Aha, no to jak to skończę, pa jak ja idę, a nie takim małym pierdupkiem jak ty. Widzisz, co robię? Ty byś mi nie przyjechał pomóc.
No.
<laughs> A nie mam co robić ogólnie. Także mówię, przyjadę pomóc Jarkowi. Właściwie sam szedł z płaczącym. No, zaczął w niej płakać i postawił flaszkę i powiedział przyjedź.
Nie! UrBaN jak zobaczył tą flaszkę, to mówi, nieważne co robię.
<laughs> No i też powiedział, że za to, że mi przywiózł maszynę, muszę mu pole zrobić. No to mu zrobię te pole i, i spadam do domu. Nie będę więcej paliwa palił.
Nara.
<laughs>
Tibijczyku.
No nie było cię dwa dni tylko. Krowy ci pozdychały.
Tibijczyku, tibis.
Bo żeś jedzenia nie dawał.
Tibijczyku. Tibijczyk.
No ty jesteś Tybijczyk. Ty jesteś Turek.
Tibisi.
No, tybijski Turek.
Tibijski Turek, o Boże. Jak to brzmi. Tyle, ale mój zestaw też niczego sobie powiem ci.
Czy ja już za dużo nowych nabytków to nie mam, tylko kombajn jedynie. No kombajn i rozrzutnik.
No u mnie będzie dużo. Znaczy dużo. U mnie kombajn, opryskiwacz, też kombajn, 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 przyczepa, opryskiwacz.
No.
Eee, na wiosnę ciągnik.
No.
I myślę nad jednym agregatem jeszcze.
Ja ogólnie tą jedną przyczepę sobie wykorzystam do tego, do... Szybko, do obornika, bo ogólnie na wiosnę będę robił wyciąg w świniarni, także będzie się działo na wiosnę tutaj, nie? Jarek, na tej serii.
Mm.
Będę się rozbudowywał i po prostu zrobię sobie jakby wyciąg w świniarni.
W oborze.
No. Nie no, w świniarni.
A, i ty, ja chciałem sobie tą mm, zgrabiarkę kupić. Bo ja tą mam małą, nie? Nie, dobrze mówię? Kosiarkę czołową, kurwa.
No, kosiarkę jeszcze. No już mam wszystko, ty. No oprócz kombajnu i tego, nie?
My w tym, akurat te nabytki mamy praktycznie takie same, nie?
No bo ten, kombajn i wszystko, nie?
Kombajn, przyczepa, opryskiwacz.
No, przyczepa mi się przyda, bo tą jedną... Tą zieloną starą raczej sobie ten, wezmę do obornika. Tam zdemontuję te z góry te... Yy, te takie zastrzały trójkątne jakby.
Mhm.
Znaczy zastrzały to są z drewna, jak masz ten. Ja.
Ja wiem, o co ci chodzi.
No te nadstawki takie z tymi trójkątnymi tymi, z tą belką taką tą podłużną.
Mhm.
To sobie zdemontuję i po prostu będę miał ją do obornika.
Także się rozbudujemy na wiosnę, tam będzie trzeba wykopać fundament na pewno. No i zalać betonem i postawić jak to. Mów mi. Tasmo, taśmociąg postawię.
No wyciąg.
No, taki wyciąg to będzie.
Wyciąg, obciąg.
I po prostu podstawię przyczepę i się będzie ładować samo.
Jo.
W tym czasie wiadomo, no bo ciężko mi jest ładować turemi. Wiadomo, że trzeba siedzieć w tej maszynie i tam się bawić. Jak postawię sobie wyciąg, to po prostu same to się będzie ładować i w tym czasie nie wiem, mogę sobie być na polu, a to się będzie ładować. Pomalutku.
Taki blisko.
No.
Nie, to jest dobry pomysł. Dobry pomysł. No a ty, ziombel, ja na wiosnę paszowo skupuję.
Znaczy to będzie tak, że jak się pojawi obo... Co? No w sumie.
Bo na razie sobie poradzę, ale później to już wiesz.
Ja jestem ciekawy, ile mi z tych buraków przyjdzie, nie? Bo jakby tak przyszło z dwieście koła, to może by chociaż połowę kombajnu pokryło.
To może byśmy na zero wyszli.
Ma tam chyba trzydzieści ton y, pszenicy i dwadzieścia ton tego jęczmienia. Teraz sprawdzałem. Do sprzedania, także... No może coś z tego zarobię jeszcze jakieś dwadzieścia tysięcy. Na razie jestem na no dwa tysiące i myślę, że to do zimy mi starczy. <laughs>
Mówisz?
No. No nie mam teraz z czego wierzyć, chyba ze świnie sprzedam, wiesz. Tak poza odcinkiem sobie chyba świnię sprzedam jakąś. No bo z czego ja mam żyć, ty? <laughs>
Miłością.
No co, no teraz zboża nie chcę sprzedawać, bo chcę to zrobić na odcinku z zimą, nie? Więc no muszę żyć tymi trzema tysiącami.
No jo.
Starczy na opłaty, jo. A rachunki dopiero w grudniu przyjdą.
A ty kurwa ubezpieczył ciągnik?
A ubezpieczył? No, te tysiąc czterysta to kosztowało ubezpieczenie.
Ty, a właśnie, tak a propos ubezpieczenia, to ile tak się za ciągnik płaci? Tak za samochód?
Nie wiem. Aha, tak, za ten?
W realu, no.
No to jo, coś w tym stylu.
To ile ty płacisz za sześćdziesiątkę?
Skąd ja mogę wiedzieć? Ja nie płacę. A rodzice płacą.
Ale...
Jakbym płacił, to bym wiedział, nie? Ja się tym nie...
Myślałem, że słyszałeś gdzieś tam, wiesz.
Nie. Nie słyszałem. Ale ten, to samochód tak ile? siedemset? Nie, mniej.
Za samochód? No co ty? Zależy od...
Wiesz to? No od pojemności silnika, nie?
Od pojemności silnika, od lat przejecha... od lat, od lat ile ma
No i masz tak z ten, jeden dziewięć silnik, no to ile?
kierowca yy, i czy miał wypadki, jaka to jest marka, czy jest rzadka, czy jest powa-, ile razy...
Ale tak no, mniej więcej krajowa to ile to by było?
Półtora tysiąca, tysiąc.
Serio?
No.
No to się co ileś płaci, nie?
Raz na rok.
Aha.
No ja za Vectrę swoją płaciłem tysiąc trzysta.
No siedemset to się nie pomyliłem za dużo. To za malucha się tak płaci.
Nie, tysiąc trzysta, siedemset, nie?
No bo to za rower tyle płacę. <laughs> Nie no, za traktor nie wiem ile jest. siedemset może? Może więcej? No bo to masz wszystko ubezpieczone i przyczepy, nie? Musisz mieć. Nie, ubez... no przyczepy też chyba są ubezpieczone.
Też, bo masz oddzielny dowód rejestracyjny przyczepy przecież.
No, no. To musisz mieć ubezpieczone, nie?
No ja.
No bo jak ci ktoś pierdupnie.
Ten już opierdolił całe pole.
No a co?
Jebany.
Wszystko jest ubezpieczone chyba. A oprócz niektórych maszyn chyba, nie?
Ja nie wiem, stary, nie.
Kombajn chyba nie jest. Nie, kombajn też musi być, jakbyś.
Musi być.
Zwłaszcza jak, jak takie drogi, ale bizon chyba nie jest ubezpieczony. Znaczy biz...
Musi. Każda maszyna rolnicza, każda maszyna samobieżna
Ale ka jak każda, jak bizon nie jest rejestrowany na przykład, taki bizon, nie?
musi mieć dowód.
Nie ma. Jak dowód? On nie ma rejestracji kombajn.
No, no ale nie ma dowód rejestracyjny.
Kombajn. Nie ma.
A widziałeś gościa? Musi mieć dokumenty.
A no, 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 że ten, że, że ten, yy, jakby numer tego.
Nadwozia.
Seryjny, o. I to wszystko, nie?
No to jest dowód rejestracyjny, to jest taki kwitek.
No, ale tablicy nie masz. O to mi chodzi.
No nie.
Nie, no nie są, nie wiem jak to jest, mi się wydaje, że nie są rejestrowane. Maszyny, ten kombajn. Na przykład. Nie wiem jak to jest, wiesz?
Dajcie ludziska znać w komentarzu, może wy wiecie.
Nie, no mi się wydaje, że nie jest, bo nie ma nigdzie. Jakby był rejestrowany. A po co ma być rejestrowany? Po co masz płacić ubezpieczenie jak ten, jak tylko dwa...
Musisz, a w razie wypadku?
No to jest ubezpieczenie, polisa jakby.
No a no to jeżeli nie jest zarejestrowany, to skąd masz polisę?
No ale jak go zarejestrujesz, jak nie masz tablic?
Masz, ale nie musisz mieć na niektóre maszyny. Maszyny budowlane na przykład nie masz też tablic.
Ja to jest jakoś tak inaczej, wiesz.
No tak.
Nie wiem jak to jest, także myślę, że takie nowe nabytki i testowanie New Hollanda się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę, suba, komentarz, wbijajcie do Jarka i wbijajcie na krubę, na, na, na krupę.
Na krupę też, na krupę też wbijajcie, jeśli chcecie.
Ja pyt.
Nie ma problemu.
No, na, na grupę wbijajcie i trzymajcie się. Na razie, do kolejnego, cześć i czołem. Oła, czołem.
<laughs> Oła, cześć, trzymajcie się, cześć, na razie.